Dzień dobry, co sądzi pan o e, patointeligencji Maty? Czy utożsamia się pan z tym kawałkiem?
Nie, nie utożsamiam się, nie chowałem się aż w tak, e, w tak <laughs> dobrych warunkach. Uważam, że ten kawałek, ten kawałek jest bardzo dwuznaczny. To znaczy, z jednej strony trzeba ewidentnie docenić skill, który gość posiada. W sensie bardzo, bardzo ładnie składa sylaby, e, no i umie, umie śmigać po pętli, że tak powiem. Natomiast e, co do samego przesłania jest to problematyczne. To znaczy w szczególności e, fakt tak zwanej apropriacji kulturowej na końcu. To znaczy, no gość, który chciałby żyć w getcie, będąc gdzieś tam dzieckiem z bogatego domu, no jest to problematyczne, tak? Um, plus te inne jego utwory też mają teksty, które moim zdaniem wołają czasem o pomstę do nieba. Natomiast wydaje mi się, że jest to jakby duży potencjał po prostu, tak? Więc jestem bardzo ciekaw, jak on się będzie rozwijał. Wydaje mi się, no on ma dziewiętnaście lat. Mam nadzieję, że się ogarnie i zrozumie pewne rzeczy. Także...
A co sądzi pan o hańbie na pana sali wywołanej przez kucyki Pony pana Olaka?
Nie, bez komentarza, bez komentarza, proszę mi już nie zadawać tych pytań. Ja nie, nie będę się tego ustosunkowywał, powiedziałem już, także dziękuję. Przepraszam, muszę, muszę iść.
A co sądzi pan o wielolet...
Muszę iść, muszę iść.
Proszę, proszę poczekać, proszę poczekać!
Do widzenia, panowie.